Beata Kartowicz, która na chłodne dni przygotuje nam różnego rodzaju herbatki i napary.
Rozgrzewające herbatki i napary. Ale e, dzień dobry.
Witamy cię. Dzień dobry.
E, no ale herbatki jakie?
Mhm.
Herbatki czarne, herbatki owocowe, zielone i każde z nich mają inny czas parzenia. O tym mhm. musimy pamiętać.
Mhm.
Herbata czarna. Gotuję tutaj e, wodę, ponieważ herbatę czarną zaparzamy wrzątkiem. Parzymy ją nie dłużej niż trzy minuty. Dlaczego? Dlatego, że herbata ma teinę i taninę i jak, gdybyśmy za zbyt długo parzyli herbatę, herbata jest gorzka i jest niesmaczna.
Mhm.
Możemy ją próbować potem podrasować jakimiś słodkimi e, cukrami, miodem, ksylitolem, e, z, czy tutaj syropem z agawy i to nic nie da.
Tak jest. Mhm.
Także musimy
Mhm.
Ja tam lubię herbatę w każdej postaci, słuchajcie, na zimno, gorącą.
pamiętać. Ale jak jest mega chłodno, no to i siedzisz na kanapie i to ci się kojarzy, z, że jest rozgrzewająca.
Tak, to prawda. No właśnie marzę o tym, marzę.
Marzysz o tym. I tutaj pierwszą naszą herbatą jest zimowa herbata pomarańczowo-cydrowa.
No.
Tu jest cydr, gorący cydr, gorący sok wyciskany z pomarańczy.
Gorący w sensie, że podgrzewałaś go wcześniej, tak?
Podgrzewałam go oczywiście.
Mhm.
Teraz zaparzam herbatę.
Rzeczywiście ciepły.
To jest herbata czarna. Herbaty czarnej jest bardzo mało, ponieważ jest susz owocowy i tego już wystarczy, ponieważ muszę wlać cydr.
Mhm, mhm.
Mhm.
Cydr jest lekko gazowany.
A jakie są proporcje tej czarnej herbaty i owocowego suszu?
Zobacz, to jest duża szklanka, ona ma czterysta pięćdziesiąt mililitrów i tutaj wystarczy łyżeczka od herbaty, e, suszonej herbaty z suszonymi owocami.
Suszonych owoców. Okej.
E, aromat jeszcze uzupełnia skórka z pomarańczy. Doskonałe. Ja sobie pozwolę jeszcze udekorować i
Udekorować.
A i laska cynamonu.
oczywiście e, laska cynamonu. Natomiast kolejną rzeczą jest rozgrzewająca herbata z miętą. To jest czarna herbata. Ja tą herbatę już zaparzyłam.
Mhm.
Mhm.
Czarna herbata do szklanki. No, wzięliśmy takie duże szklanki, żeby to było do, dokładnie widać. Dużo świeżej mięty, mrożone maliny. One wcześniej były, one były wcześniej rozmrożone. Uzupełnimy je za chwileczkę e, miodem, bo to się świetnie komponuje. Mamy wspomnienia lata.
Mhm.
No mamy.
Tak.
Ale nie będzie to kwaśne?
Nie, nie będzie kwaśne, no bo
Przez maliny?
Mhm.
sobie osłodzisz miodem, duża ilość owoców. Ja uzupełnię jeszcze gorącą wodą, ponieważ ta herbata była dość mocna. Proszę was bardzo. I tutaj jest miód.
To ja słodzę, a ty, Beatko,
Miód, miód do słodzenia.
Dobrze, i ja teraz opowiadam dalej.
opowiadaj dalej.
Teraz jest napar z herbaty Earl Grey. Herbata Earl Grey, Andrzeju, tak,
Czyli klasyka.
Nie będę żałować.
jest z czym? Dlaczego jest Earl Grey?
Do malin.
E, z?
Z bergamotką, z gorzką pomarańczą.
A, bergamotka. Okej. <laughs>
I dołożyłam do tego rozmaryn, który daje doskonały smak i zapach i uwalniają się olejki eteryczne.
Mhm.
I tutaj Pozwolę sobie, Aniu. Zaparzamy wrzątkiem. Jest to herbata czarna.
Mhm.
Plastry pomarańczy uwalniają kol- rozmaryn.
A cóż to jest to zielonego? Mhm, dobra.
Rozmaryn, tak, to jest rozmaryn.
To jest rozmaryn.
Mhm.
I poproszę ciebie, żebyś posłodziła to, tą mieszaninę, e, syropem z agawy.
Proszę bardzo, poproszę o syrop z agawy.
Syrop z agawy, czy to jest to?
To jest to.
To jest to, proszę bardzo.
Tak.
Mhm.
Mamy teraz, tak, mamy teraz kolejną herbatę.
Czyli wy komponujecie, ja słodzę w tym programie generalnie. Dobrze.
To jest herbata e, czaj, czyli czarna, czarna herbata z imbirem, z rozgrzewającym cynamonem, z
Herbata czaj. No.
laskami cynamonu, z anyżem.
Tak. Gości, goździki.
Mm.
Tak, plastry imbiru. Imbir rozgrzewa, imbir jest antyseptyczny, doskonały dla naszego organizmu. E, powoduje to, że nie mamy na przykład bóli żołądka. Nie wiem, czy wiecie, że on tak działa.
Pamiętajcie Państwo tylko, żeby nie łączyć, jak to było, imbiru z aspiryną. Tak, bo to, to, te dwa komponenty się niestety znosi.
Okej.
I teraz zaparzyłam wodą w temperaturze osiemdziesiąt pięć stopni zieloną herbatę.
Herbatę zieloną. No właśnie.
Co ja dodaję do tej zielonej herbaty? Uwaga, mhm. Ja do tej zielonej herbaty dodaję teraz kurkumę,
Mhm.
Aha.
odrobinę pieprzu cayenne,
Wow.
imbir, nas naprawdę bardzo rozgrzeje.
No super.